To jest gość wydarzeń. Dariusz Ociepa, witam Państwa. Witam też dwoje kandydatów do Parlamentu Europejskiego, choć startujących z różnych okręgów. Anna Maria Żukowska, liderka mazowieckiej listy Lewicy.
Dzień dobry, dobry wieczór Państwu.
I Piotr Müller, numer cztery na pomorskiej liście Prawa i Sprawiedliwości.
Dobry wieczór.
Dzień dobry, witam. Drodzy Państwo, zaczynamy od fałszywej depeszy, która ukazała się krótko po południu na temat rzekomej częściowej mobilizacji od pierwszego lipca. Jak się szybko okazało, był to atak hakerski. Oczywiście depesza została szybko wycofana, potem jeszcze powtórzona przez hakerów. Pani posłanko, rosyjska robota? Są jakiekolwiek wątpliwości?
Myślę, że nie ma wątpliwości. To jest oczywisty fake, który ma na celu siać dezinformację, destabilizację, niepokój w polskim społeczeństwie. A warto zaznaczyć, że w tej sytuacji w ciągu dosłownie czterech minut wszystkie ministerstwa, które są odpowiedzialne, Ministerstwo Cyfryzacji, pan premier, Ministerstwo Bezpieczeństwa, wszystkie ministerstwa, które, które po prostu biorą udział w zapewnieniu nam dostępu do informacji i, i tego, żeby zabezpieczać nas przed tymi cyberatakami, w szczególności, tak jak mówię, premier Gawkowski, Ministerstwo Cyfryzacji, zareagowały, wycofały tę depeszę.
Tak, przed chwilą była konferencja.
Wiemy, że powtórzyło się jeszcze szereg ataków później, były próby, one zostały już udaremnione.
Panie pośle, państwo zadziałało? Nie ma sporu co do tego?
To się okaże, jak będzie raport, bo w tym sensie nie zadziałało, że do, do, do tej depeszy czy ta informacja się pojawiła. Ja mam nadzieję, że się pojawi raport, co się faktycznie stało, czy to był um, błąd informatyczny, w tym sensie, w tym sensie, że nie zadziałały systemy bezpieczeństwa informatycznego, czy to być może ktoś z wewnątrz doprowadził do takiej sytuacji, bo przecież zawsze mogą być dwa scenariusze.
No ale myśli pan, że można było w ogóle doprowadzić do takiej sytuacji, żeby zapobiec temu atakowi, czy po prostu jesteśmy na to skazani i możemy tylko sprawnie reagować?
Wie pan, to jest akurat w atakach cybernetycznych W atakach cybernetycznych to jest zawsze wyścig zbrojeń. Nie chcę tutaj populistycznie brzmieć, że wszystko da się powstrzymać, bo nie da się wszystkiego powstrzymać. Natomiast trzeba zweryfikować, jaki rodzaj to był ataku i czy to był atak ze strony służb rosyjskich, czy być może jakiegoś haker, hakera amatora, bo akurat, no, jak rozumiem, informacji w tej chwili jednoznacznie w tym zakresie nie mamy, więc taki raport...
A pan ma wątpliwości, a pan ma wątpliwości, czy to rosyjska sprawka, czy nie?
No, ja, ja nie mam żadnych informacji na ten temat, znaczy w sensie jednoznacznego raportu na ten moment nie ma, jak rozumiem, i to dobrze, bo tak, taki raport chwilę jednak powstaje, w związku z tym to nie jest też tak, że od razu można ogłosić w stu procentach, kto stał za takim atakiem.
No dobrze, teraz tak, ataki hakerskie, podpalenia, presja na polską granicę. No gorąco się robi, drodzy państwo, chociaż z drugiej strony wydaje mi się, że mogliśmy się tego spodziewać, bo przecież były jednoznaczne sygnały, że przed wyborami do Parlamentu Europejskiego takie ataki, takie prowokacje będą.
Znaczy jeszcze tylko wracając, oczywiście nie mamy w tej chwili potwierdzonej informacji, kto dokładnie za tym stoi, to jest te, ta procedura sprawdzająca trwa, ale pamiętajmy, że takie ataki w przeszłości z, zdarzały się na takie strony jak nawet strony C I A, a to były mocno ataki hakerskie, więc to niewątpliwie są um, osoby, które, osoby, grupy, no mam nadzieję, że to ustalimy, które mają cele destabilizacyjne. Niezależnie od tego, czy są związane z reżimem Putina, czy są związane z kim innym, mają na celu siać destabilizację w świecie zachodnim.
Premier Donald Tusk zapowiedział przywrócenie strefy buforowej przy granicy z Białorusią. Strefa ma mieć dwieście metrów, ale na niektórych odcinkach będzie znacznie szersza. To jest dobra decyzja?
No, panie redaktorze, jestem zdziwiony, że, że pan Donald Tusk zmienił zdanie nagle na ten temat, bo przypomnijmy, że ustawa, która wprowadza w, możliwości w ogóle wprowadzenia tego typu stref, została przegłosowana za rządów Prawa i Sprawiedliwości, a Platforma Obywatelska głosowała przeciwko temu. A wtedy zresztą byliśmy niesamowicie atakowani za to, że tego typu przepisy są wprowadzone. Twierdzono, że to niekonstytucyjne, że to łamanie praw człowieka, że te strefy nie powinny, powinny być wprowadzane. Widzę, że dzisiaj Donald Tusk odbiera lekcję pokory w tym zakresie, bo widzi, jak sytuacja na wschodzie wygląda. Dziwię się tylko, że gdy był w opozycji, nie patrzył wtedy propaństwowo, tylko robił wszystko, aby atakować wtedy rząd, który wprowadza właśnie przepisy i instrumenty, żeby zabezpieczać Polskę przed wojną hybrydową.
Pani posłanko, to dobra decyzja?
Od samego początku tej wojny hybrydowej na polskiej granicy, wojny głównie na tej granicy polsko-białoruskiej, Lewica mówi jasno, obrona granicy tak, a bezpieczna granica to jest taka granica, na której nie giną ludzie. W tym ludzie, którzy są wykorzystywani i nie ma co do tego wątpliwości, są bronią w rękach szmuglerów, w rękach, w rękach reżimu białoruskiego, w rękach Putina, ale to są nadal ludzie. Nadal ludzie, podkreślmy to. To znaczy nie można zapominać o tym, że to nie jest bydło, że to nie jest broń, że to nie są cyborgi i jesteśmy za tym, żeby odsyłać ich do krajów pochodzenia wtedy, kiedy nie kwalifikują się na azyl w Polsce. Mają prawo złożyć taki wniosek, jeżeli nie złożą, albo jeżeli nie kwalifikują się, bo nie są, nie przyjechali tu z przyczyn właśnie na przykład politycznych czy prześladowań religijnych. To są jedne z tych, bo jest ich więcej, oczywiście nie mamy czasu wymienić, które kwalifikują ludzi do starania się o azyl polityczny. Jeżeli nie, to wtedy odsyłamy, ale nie na bagna.
No ale wie pani, pani teraz mówi, że jesteście za bronią, broną, obroną granicy, no ale w jaki sposób?
Ale nie mówimy, nie teraz, ja mówiłam tak zawsze.
Tak, no rozumiem, a jak głosowała na przykład pan, pani koalicjant, jak głosował?
Za obroną, za, obro, za ustawą o obronie ojczyzny głosowałam, panie pośle.
Za, a za, a nie, a jak głosowała pani, za, pani partia za budową zapory na granicy polsko-białoruskiej?
Głosowałam za ustawą o obronie ojczyzny.
Nie, no ale niech pani odpowie, jak pani głosowała w sprawie zapory, bo nie pamiętam pani głosowania, ale pani partii pamiętam, więc niech pani po prostu uczciwie powie. Głosowała pani za czy przeciw wtedy?
Byłam przeciwna budowie zapory, dlatego że na ten moment uważam, że ona nie jest, ale ona nie jest skuteczna.
No właśnie, no i więc nie byliście, niech pani opowiada głupot, że, że ale, ale pani opowiada, że zawsze byliście
Nadal, do, do
Moment,
za
dzisiaj nie jest skuteczna.
drodzy Państwo, pozwólmy dokończyć panu
obroną granicy, co nie jest prawdą. Po
Tak, bo są inne,
posłowi.
prostu to nie jest prawdą.
panie pośle, bo są inne możliwości, tak jak...
Po prostu to nie jest prawdą.
Dobrze, to może najpierw pan poseł
Wtedy razem z kolegami, ja, tak, ja,
Dokładnie
skończy, potem ja,
dobrze,
tak.
bo będziemy mówić
ja razem wtedy
Pozwólmy
równolegle.
z państwa obecnymi koalicjantami z Platformy Obywatelskiej biegaliście Po, grani- po
dokończyć panu posłowi i oddam pani głos.
Ja nigdzie nie biegałam.
granicy polsko-białoruskiej, ale pani świetni koledzy z koalicji tak robili, nie wiem, czy tam z pizzą, czy z innymi rzeczami, e, obrażali polski mundur e, i w związku z tym dzisiaj, dzisiaj pan w tej, pani w tej chwili po prostu próbuje twierdzić, że w inny sposób postępowaliście.
Pan ośmiesza obronę praw człowieka.
Nie postępowaliście w inny sposób. A jeżeli pani uważa, że prawa człowieka są naruszane w tej chwili na granicy, to gdzie, czemu pani nie, nie wzywa dzisiaj Donalda Tuska, ale w jaki sposób?
Tak, tak uważam. Wzywam. Wzywamy jako Lewica.
Na Twitterze? Czy pani wypowie koalicję z
Nie, także,
Dobrze.
tego powodu, że są łamane prawa człowieka?
także
Posłanka, posłanka
Pani zdaniem czy nie?
panie, panie pośle, koalicje są, bywają trudne, bywają w nich spory różnego rodzaju.
Żukowska.
Doskonale pan to wie, bo też nie, wasza koalicja nie była jednorodna, nie składała się z jednej partii, też mieliście spory. Natomiast tak, oczywiście w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji wzywamy do tego pana ministra podsekretarza stanu Duszczyka do tego, żeby nie doprowadzał do takich sytuacji, że będą dalej kontynuowane pushbacki.
A jak się nic nie zmieni, to co zrobicie?
A to nie jest w tej chwili pańska sprawa. Nie będziemy panu zdradzać, nie
No nie, no pani właśnie, nie no, pani właśnie...
No, no dobrze, pani posłanko.
będziemy panu zdradzać naszej strategii politycznej.
Ale to nie chodzi o strategię, że pani
Pani posłanko, a w
Chodzi.
twierdzi, że są prawa człowieka łamane, to pani powinna reagować.
sprawie, w sprawie strefy buforowej dopuszcza pani taką możliwość, że jako lewica w rządzie będziecie przeciw? Bo po co tak naprawdę ma być ta strefa buforowa? Czy tylko dla bezpieczeństwa, tylko dla komfortu pracy służb, czy może też po to, żeby no nie ujrzało światła dziennego to, co faktycznie dzieje się na granicy?
Ta strefa, ta strefa buforowa by, by powodowała, że również organizacje humanitarne nie miałyby dostępu do granicy. I byłoby tak, jak było za rządów Prawa i Sprawiedliwości, czyli nikt nie miałby dostępu, także dziennikarze, chyba że wybrani, namaszczeni potencjalnie, do tego, żeby obserwować, co tam się dzieje i relacjonować. I ja się na to nie zgadzam, przynajmniej na pewno się nie zgadzam na to, żeby nie było, te, nie było możliwości relacjonowania, bo to jest dostęp do informacji jest kluczowy dla demokracji. Informacja o tym, co się dzieje, jest ważna dla wszystkich, bo to jest nadzór nad, nad rządem.
To będzie weto lewicy w tej sprawie?
Rozmawiam w tej chwili w rządzie, bo to jest bardzo trudna sytuacja. Zgadzam się z tym, że bezpieczeństwo jest ważne, ale powtarzam i będę to powtarzać po raz wtóry, po raz enty, po raz zresztą nie pierwszy, jak podkreśliłam, bo mówiliśmy to samo za czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości. Bezpieczna granica to taka granica, na której nikt nie umiera, w szczególności dzieci, w szczególności osoby, które są ranne, którym potrzebna jest pomoc. I podkreślam, tak, one są używane, ja to wiem, wszyscy to wiemy. Są to narzędzia, e, narzędzia akcji, która jest wycelowana przeciwko Polsce, ale nie zmienia to faktu, że oni nadal są ludźmi i potrzeba im pomóc.
Panie pośle, Panie pośle, odnośnie bezpieczeństwa, dbania o to bezpieczeństwo, no pod adresem, pod adresem Prawa i Sprawiedliwości padają takie zarzuty, że ta zapora, którą zbudowaliście, jest dziurawa, że trzeba ją jak najszybciej umocnić, bo to, co zrobiliście, tak naprawdę nie spełnia swojej roli.
Panie redaktorze. Po pierwsze zacznijmy od tego, że ta zapora była stawiana w szybkim tempie po to, aby odgrodzić możliwość dużych szlaków migracyjnych, które w ogóle bez żadnej kontroli wtedy próbowały się wedrzeć do Polski. To jest pierwsza rzecz. Później była rozbudowana o kwestię kamer, czujników i tak dalej. To w, w szerokim zakresie zabezpiecza Polskę przed ruchami takimi masowymi. Oczywiście, że w każdej zaporze, również i w Stanach Zjednoczonych, i w innych miejscach na świecie, dochodzi do przerwania takiej zapory. Natomiast od tego jest Straż Graniczna, która jest wyposażona w odpowiednie, no, odpowiedni sprzęt, aby reagować. I tak się dzieje. Tak się dzieje dzięki temu, że jest łatwiejszy dostęp do granicy, że jest um, umożliwiony ruch pojazdów kołowych na tej granicy, że jest odpowiednia, e, odpowiednia też tych, odpowiednie narzędzia techniczne, aby namierzać tego typu e, ruchy. Natomiast e, dzisiaj tak naprawdę mamy do czynienia w ogóle z odwróceniem pojęć, bo wcześniej była mowa o tym, że to są biedni ludzie, którzy tutaj szukają swojego miejsca na ziemi, a dzisiaj jednak się okazuje, że to są osoby, które realizują elementy wojny hybrydowej, bo tak w rzeczywistości
Ale jedno nie wyklucza
Okej, to ja
było.
drugiego.
Tak w rzeczywistości było.
zacytuję tylko Agnieszkę Holland.
Jedno nie wyklucza drugiego. Oni rzeczywiście szukają, tylko są wykorzystani w tym celu tutaj, na tej granicy konkretnie.
I ja zacytuję tylko szybko Agnieszkę Holland, która dzisiaj była gościem Polsat News, która powiedziała, jak widać, lepiej sprzedaje się taka demagogiczna propaganda. To właśnie było odnośnie zmiany stanowiska rządu, no, zmiany o sto osiemdziesiąt stopni tak naprawdę, jeżeli chodzi o granicę polsko-białoruską.
My nie zmieniliśmy swojego stanowiska. Tak, powtarzam, już po raz trzeci chyba też w tym programie. Ludzie, ci ludzie są wykorzystywani, są sprowadzani celowo przez siatki przemytnicze. Raz otwarty szlak migracyjny jest bardzo trudno zamknąć, o ile w ogóle jest moż- możliwe, żeby go zamknąć, bo przemytnicy po prostu go już wykorzystują. I ci ludzie są wykorzystywani, są mamieni obietnicami, są w, w pewnym momencie, kiedy już się znajdą na terenie Białorusi, nie mają wyboru. To znaczy nie mogą ani wrócić do swojego kraju pochodzenia, ani nie mogą e, zrobić nic innego niż to, do czego są zmuszani przez białoruskie służby pod karabinami, bo oni są zmuszani.
No dobrze, pani, pani posłanko, pani posłanko. Dużo mówimy o pushbackach, że tego już nie może być, że są prawa człowieka. W porządku. A jeżeli taki migrant przedostanie się już na teren Polski, co dalej? Co dalej, jeżeli polskie władze uznają, że nie zasługuje na ochronę międzynarodową? Co z nim wtedy zrobić?
A wtedy należy go odesłać do kraju pochodzenia.
Ale doskonale pani wie, że to nie jest takie proste.
Nie, wiem, że to nie jest takie proste, natomiast nie jest prosta ani demokracja, ani przestrzeganie praw człowieka, ale chcemy się różnić od jakichś watażków w Afryce właśnie tym, że, się, że przestrzegamy praw człowieka, że traktujemy ludzi jak ludzi, a nie jak zabawki, a nie jak broń. Tym się chcemy różnić, bo to odróżnia cywilizację europejską opartą, panie pośle, na korzeniach judeo-chrześcijańskich, czyli między innymi na miłosierdziu, na tym, żeby pomagać ludziom w potrzebie. I, i, i tak, i tak, i powtórzę jeszcze raz. Jeżeli nie zasługują na azyl, bo nie są prześladowani w swoim kraju pochodzenia, należy ich odesłać, deportować, ale nie należy ich z ranami jakimiś, nie, z, z odmrożeniami, czy też innymi.
Pani co, o ranach to mogą mówić dzisiaj żołnierze, którzy byli ranieni właśnie przez, przez te osoby.
Dobrze, mogą, to prawda, ale też mogą mówić te osoby, że do, że, i, które są wysyłane do lasu. Mamy naprawdę y, kilka osób, które...
Nikt tutaj ich nie zapraszał. Nikt tutaj ich nie zapraszał. To jest ta różnica. Wie pani, oni zaatakowali polskich żołnierzy.
Wie pan co, naszych, naszej, naszych migrantów...
Ukrywaliście to dwa dni. Dwa, w ogóle dlaczego ukrywaliście dwa dni, że polscy żołnierze zostali ranieni na granicy?
Panie
Po co to robicie?
Ale o
pośle, wie pan, nikt
Żeby...
czym pan, panie
No bo
nigdy nie
pośle, ale o czym pan mówi?
dzisiaj był komunikat, informacja,
zapraszał gdzieś uchodźców, ale oni potrzebują,
Mówi pan o, mówi pan o tym
tak?
potrzebują mieć...
środowym ataku.
Możliwość starania się o
Był pierwszy atak na jednego
We wtorek,
azyl.
żołnierza i był atak na dwóch żołnierzy i komunikat dopiero się dzisiaj pojawił.
a później w środę.
Dlaczego dwa dni ukrywaliście tą informację? Bo nie pasuje wam do tej narracji, bo nie pasuje do tej opowieści, którą robiliście przez lata. Mówiliście, żeby nie było zapory, mówiliście, że nie będzie pakietu migracyjnego, mówiliście, że oni tu szukają swojego
To, drodzy
Nie, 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 nie.
miejsca na ziemi.
Państwo, to ja tylko...
Panie pośle, pakiet my, my w sprawie pak, paktu migracyjnego to Lewica mówiła, że właśnie Prawo i Sprawiedliwość nie ubiegało się o pieniądze dla Polski na uchodźców z Ukrainy.
Ale nie, to...
Nie potrafiliście tego
Pani właśnie nie rozróżnia
Drodzy Państwo, to tylko
zrobić.
podstawowej rzeczy.
jedna krótka
Nie
Wy zgod...
uwaga w takim razie.
potrafiliście uwzględnić, żeby, żeby Europa uwzględniła, że uchodźcy wojenni z Ukrainy to też powinni się zmieścić w pakcie migracyjnym.
Nie. Ale pakiet migracyjny został przyjęty za waszego rządu. I co, jest to zagwarantowane w tym pakcie?
Przez osiem lat rządziliście.
Nie, nie, momencik. Pakiet
Drodzy
Osiem lat.
migracyjny
Państwo, to ja w takim razie
Osiem
nigdy nie został przyjęty
przerwę tę
lat nie potrafiliście
za naszych rządów.
dyskusję tylko na moment, żeby
tego uwzględnić.
Pakiet migracyjny był zaakceptowany za naszych
powiedzieć Państwu, że te zdjęcia, które teraz
Przez osiem lat.
czasów.
widzimy, to są zdjęcia, które wyciekły do internetu dosłownie kilkanaście minut temu, jeśli dobrze widzę, z sytuacji na polsko-białoruskiej granicy. To oczywiście nie są zdjęcia na żywo, ale te, które udało się na granicy zarejestrować.
I co, pani, przepraszam, i pani widzi te zdjęcia i pani teraz by ustawiła w kolejeczce te osoby, dzień dobry, zgłaszamy się na ochotnika, tak?
Wie pan, ja bym nie chciała, żeby one się przedarły i żebym nie wiedziała, kto to jest.
Tak by pani ustaliła?
Że przez dokumenty, bez dokumentów, że oni przekroczą polską granicę i sobie pójdą i nie będą wiedzieli, nie będziemy wiedzieli, gdzie są.
Ale nie, do pani by... I, ale jakby pani teraz sobie, jak pani by sobie, jak pani by sobie technicznie teraz wyobrażała? Ci poli- żołnierze, policjanci mają stanąć i co zrobić?
Tak sobie wyobrażam, że powinniśmy od nich przyjmować wnioski potencjalnie o azyl, żebyśmy wiedzieli, kto
Ale co powinni teraz zrobić ci policjanci? Przywitać ich?
Drodzy Państwo, w tym miejscu,
to jest, a nie, że kto oni wejdą i nie,
Ale,
drodzy
nie wiadomo dokąd
ale nie, no
Państwo,
pójdą.
właśnie próbują wejść. I co pani by im zrobiła dzisiaj?
Pójdą do wszystkich krajów Europy. To wy chcieliście, żeby można było ich przepuszczać
Zaprosiła na kolację?
drodzy Państwo, w tym momencie tylko na chwileczkę przerwę.
bez kontroli.
Na dalszą część dyskusji zapraszam do Polsatu News i Wydarzeń dwadzieścia cztery. Drodzy Państwo, to olbrzymie emocje w takim razie wywołuje sytuacja na granicy i no, pytanie, czy jest jakiś złoty środek?
Tak, bo
Do mnie absolutnie przemawiają argumenty pani posłanki, jak i pana posła na temat bezpieczeństwa. Gdzie jest ten złoty środek? Jak załatwić jedno i drugie, bezpieczeństwa i prawa człowieka?
przede wszystkim kilka... Panie redaktorze, przede wszystkim kilka rzeczy. Pierwsza rzecz. Europa musi chronić swoje granice, bo jeżeli będzie przepuszczała przez granice określoną liczbę osób, to będzie to zaproszenie do zwiększenia tylko i wyłącznie fal migracyjnych na teren Europy. Dokładnie Europa to przeżywa w Europie Zachodniej i nie chcemy przeżywać tego w Europie Wschodniej. Tak samo w ramach przymusowego paktu migracyjnego, który został przyjęty za waszych rządów przez Unię Europejską.
Pani posłanko, jedno zdanie tylko.
To jest zespół naczyń połączonych. Jeżeli nie ma możliwości legalnej imigracji, albo jest tylko i wyłącznie taka, że się sprzedaje wizy, nie wiadomo dokąd, nie wiadomo komu i nie wiadomo po co, co robiło Prawo i Sprawiedliwość, to wtedy zostaje tylko nielegalna imigracja.
A co pani za głupoty opowiada?
A, a migracja będzie zawsze, bo ludzie zawsze się przemieszczali, od zarania, od istnienia ludzkości się przemieszczali po świecie.
I w Europie Zachodniej nielegalna imigracja skąd się pojawiła? Więc pani czerwony dywan by rozłożyła.
I nie mając, od, nie mając procedur, a PiS ich nie wytworzyło, my rządzimy dopiero cztery, pięć miesięcy, pięć miesięcy rządzimy i stworzymy takie procedury, żeby nie było potrzeby dobijania się do polskich granic nielegalnie.
Ale pani we Francji nie ma PiSu, a też jest nielegalna imigracja. W Hiszpanii tak samo i we Włoszech również.
Drodzy Państwo, w tym miejscu przerywam tę dyskusję. Przechodzimy do kolejnego wątku. Panie pośle, taśmy.
Gazeta Wyborcza publikuje kolejne nagrania, na których słyszymy, jak urzędniczka resortu sprawiedliwości i polityk suwerennej Polski Marcin Romanowski naradzają się, co mówić, jeśli będą przesłuchiwani na okoliczność ustawiania przetargów. Jest mowa o kasowaniu maili, a urzędniczka odpowiedzialna za Fundusz Sprawiedliwości mówi, jeśli złapią cię za rękę, mów, że to nie twoja ręka. Złośliwie wypisują, że to mogłoby być wasze hasło wyborcze.
Ja mam stanowisko w tej sprawie bardzo, bardzo klarowne i mówię to od samego początku. Ta sprawa wymaga wyjaśnienia. Jeżeli doszło do jakichkolwiek nadużyć prawa, osoby, które są za to winne, powinny być ukarane. Natomiast jednocześnie budzi moją wątpliwość to, że pan Mraz, który jest tutaj, którego klientem jest Roman Giertych, no ma taką, a nie inną rolę w tej chwili, która stawia pod znakiem zapytania to, w jaki sposób funkcjonował w ostatnich latach. Natomiast od tego jest do wyjaśnienia.
No ale co to, no, no, no dobrze, ale co to ma za znaczenie, panie pośle?
Ma, to, ma takie zaznaczenie, ma takie to zna...
No, są nagrania, są zeznania pana Mraza.
Rozumiem, dlatego musi to zweryfikować prokuratura, bo niech pan zauważy, te materiały nie są udostępnione przez prokuraturę ani przez inne urzędy, tylko pojawiają się w mediach. Okej, taka rola mediów, tutaj przecież nie można mieć tego za złe. Natomiast musi być to zweryfikowane, czy one są autentyczne, to jest pierwsza rzecz. I druga rzecz, postawione jakiekolwiek zarzuty, no konkretne zarzuty. I wtedy będą mogli się odnosić ci, którzy, w sensie wobec polityków mówię.
Jasne, panie pośle, znaczy to, to nie jest tak, że nie ma żadnych zarzutów, dlatego że są zarzuty dla dwóch urzędniczek Ministerstwa Sprawiedliwości.
Rozumiem.
Jest też wniosek o uchylenie immunitetu dla polityka, dla Michała Wosia, który był wiceministrem Sprawiedliwości, troszeczkę w innym wątku, ale też powiązanym z Funduszem Sprawiedliwości.
Ale to zupełnie w innym wątku tej sprawie, zupełnie in...
Pani posłanko?
Ale to jest zupełnie inny wątek i akurat w tamtym bym dłużej podyskutował.
No są zarzuty, to myślę, że wiedzieliście o tym doskonale, mówię tutaj o Prawie i Sprawiedliwości, co Ziobro knuje w swoim księstwie udzielnym, którym był Ministerstwo Sprawiedliwości i podległy mu Fundusz Sprawiedliwości. Godziliście się na to świadomie, po to, żeby mieć spokój w koalicji, po to, żeby właśnie nie musieć debatować tak, jak my debatujemy, bo my to robimy w sposób demokratyczny, a wy po prostu zamykaliście usta swoim koalicjantom pieniędzmi. I tak to wyglądało i mieli po prostu Fundusz Sprawiedliwości, który był traktowany jako prywatny fundusz wyborczy, wykorzystywany na kilka tygodni przed wyborami do pokazywania się w, w tym terenie, w którym akurat tak się przypadkowo składało. Przedstawiciele Solidarnej Polski startowali w wyborach i wręczali, kwit, kwot, wręczali um, um, czeki, wręczali wozy strażackie, wręczali garnki i to było absolutnie pod wybory. Tu nie ma co do tego żadnej wątpliwości. To nie było pomaganie ofiarom przestępstw.
Panie pośle, bo, bo to jest właśnie wątpliwość. Dlaczego premier Mateusz Morawiecki, którego pan był rzecznikiem, dlaczego nie reagował w sytuacji, kiedy były jasne sygnały, że w tym Funduszu Sprawiedliwości może dziać się coś nie tak? Były fundusze, by, były sygnały ze strony Najwyższej Izby Kontroli, dziennikarzy, polityków opozycji. Dlaczego nie reagowaliście?
No przede wszystkim w, tam, w tamtej sytuacji, gdy był chociażby naj, raport Najwyższej Izby Kontroli, stosowne wyjaśnienia przekazywało Ministerstwo Sprawiedliwości. W związku z tym te raporty trafiały w całości do, do wszystkich ministrów czy do opinii publicznej jako zarzuty Najwyższej Izby Kontroli, ale również odpowiedzi ze strony ministra sprawiedliwości. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz, no, że w każdym resorcie jest jakiś zakres działań, na które no przecież nie nadzoruje bezpośrednio premier. Na tym polega podział odpowiedzialności w całym rządzie, żeby ministrowie odpowiadali za poszczególne sektory.
Dobrze. Drodzy Państwo, to w takim razie jeszcze jedna rzecz, bo Onet donosi o tajnej drukarni, drukarni w garażu w Aleksandrowie, gdzie Daniel Obajtek i politycy Suwerennej Polski drukowali plakaty wyborcze, a tym samym mogli omijać przepisy o finansowaniu kampanii wyborczej.
No ale to już Janek Kanthak się odniósł do tego.
Panie pośle, no sporo tego.
Nie, nie, no ale momencik. No Janek Kanthak się przed chwilą do tego odniósł na Twitterze, mówiąc o tym, że to jest normalna firma, która drukuje banery i na która wystawia faktury. Fajnie brzmi ten tytuł Onetu.
I było to wliczane do kampanii wyborczej?
No tak, tak jest informacja ze strony Jana Kanthaka. No przecież ta kampania jest teraz rozliczana, w związku z tym na bieżąco są takie rzeczy wystawiane faktury. No tak, tak odniósł się do tego przed chwilą zresztą na Twitterze. Więc Onet oczywiście może pisać sobie o tajnych garażach, ale to pan mo- może o każdej drukarni powiedzieć, że jest w garażu, albo w tajnym garażu.
No wie pan, no, oczywiście ktoś może... Tak, tak, panie pośle, ale to wie pan, no ale ktoś też, ale ktoś też może powiedzieć, złapali cię za rękę, mów, że to nie twoja ręka, no.
No ale momencik, rozliczenie kampanii wyborczej jest w tej chwili realizowane, w tej chwili.
To już słyszeliśmy na taśmach. To pokazujemy właśnie ten tweet Jana Kanthaka.
No właśnie chyba to.
Pani posłanko?
Yy, Ważne jest to, czy te pieniądze szły rzeczywiście z konta Komitetu Wyborczego i czy miały oznaczenia te materiały Komitetu Wyborczego.
Tak, to jest clue. To jest clue tej sprawy.
To jest kluczowa sprawa. Nie wiem w tej chwili, czy tak było, więc niech to się ustali. Gdzie są drukowane, u kogo są drukowane, to nie jest moja sprawa. Ważne jest, czy rzeczywiście są z legalnych pieniędzy, czyli z konta Funduszu Wyborczego.
Panie pośle, na koniec dwie sprawy. Pierwsza. Czy nie obawiacie się utraty subwencji budżetowej w związku z Funduszem Sprawiedliwości, w związku też z takimi doniesieniami jak te na temat drukarni? W zeszłym roku dostaliście dwadzieścia sześć milionów złotych. No bez tych pieniędzy dla takiej partii politycznej jak wy, no to byłaby katastrofa.
Rozumiem, że być może Platforma Obywatelska bardzo by chciała takiego rozwiązania, ale ja nie widzę podstaw prawnych do tego, żeby cofać, żeby, no tak, tylko P K W zostało wybrane teraz na nowo, ale dobra, odejdźmy w, w, co do składu personalnego w tej chwili P K W, natomiast ja nie widzę żadnych podstaw prawnych do tego.
Jak coś, to P K W będzie decydować.
Musi być naruszenie przepisów dotyczących finansowania kampanii wyborczej. Dzisiaj takich dowodów nikt nie stawia. No, dzisiejszy chociażby ten jakiś opowieści garażowe, no Janek Kanthak wyjaśnił kilka godzin po tym, jak to zostało opublikowane.
To jeszcze jedna kwestia w takim razie, panie pośle. Czy po wyborach będziecie chcieli odpiąć wagon z ziobrystami? Czy będziecie chcieli się ich pozbyć ze Zjednoczonej Prawicy?
Nie, panie redaktorze, w tej chwili nie ma w ogóle dyskusji o czymś takim. Jesteśmy w jednym klubie parlamentarnym. Ta sprawa, tak jak wspomniałem wcześniej, wymaga wyjaśnienia, ale żadnych takich decyzji nie ma.
Anna Maria Żukowska i Marcin i Piotr Müller.
Dziękuję bardzo.
Drodzy Państwo, dziękuję bardzo za tę
Dziękujemy.
Dziękuję.
dyskusję. Moment.